Lato, gorący sezon, dlatego warto sięgnąć po domowy eliksir z czterech podstawowych składników: wody, korzenia imbiru, cytryny i miodu. Ten napój zaspokoi nasze pragnienie, a dodatkowo zawiera wiele składników jak potas, magnez, mangan, dlatego warto przygotować to we własnym zakresie.
Jak przygotować domową wodę imbirową?
Wody imbirowej potrzebny jest korzeń, który najpierw obmyjemy dokładnie i leciutko albo zeskrobiemy, albo obierzemy. Następnie zetrzemy najlepiej na niemetalowej tarce, może być plastikowa, drobno. Odkładamy ją osobno do pojemniczka, zalewając letnią wodę, żeby naciągnęła szybciej. Kolejnym składnikiem to jest cytryna. Ścieramy skóreczkę lekko, kroimy drobniutko i równocześnie dopełniamy ten dzban. Tu już mamy gotowy imbir, który naciągnął. Odcedzamy i przelewamy do dzbanka. Dopełniamy wodą, która jest letnia i mieszamy z miodem. I dosłownie za kilka minut jest gotowy napój. To jest naprawdę eliksir nie tylko domowy, ale i młodości.
Imbir działa przeciwzapalnie i przeciwwirusowo. Cytryna to świetne źródło witaminy C, miód ma właściwości antybakteryjne i łagodzi infekcje. Korzyści wody imbirowej. Wzmacnia odporność. Przyspiesza metabolizm i wspomaga odchudzanie. Oczyszcza organizm z toksyn. Poprawia wygląd skóry. Łagodzi bóle i stany zapalne. Poprawia koncentrację i działa energetyzująco.